Bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam jeden z najbardziej uroczystych momentów w życiu Jezusa, wydarzenie w synagodze w Nazarecie. Jezus bierze zwój proroka Izajasza i ogłasza rok łaski Pana. Ale co naprawdę oznacza ten rok łaski, który Jezus przychodzi ogłosić? Przede wszystkim trzeba zacząć od początku. Jezus mówi: Duch Pański spoczywa na mnie. Wiemy przecież, że Jezus jest drugą osobą Trójcy Przenajświętszej, jest samym Bogiem, który stał się człowiekiem. Ale Boga się nie namaszcza. Kto więc jest tutaj namaszczony? Duch Pański spoczywa na człowieczeństwie Chrystusa, na Jego ciele i Jego duszy. Przez to człowieczeństwo zostajemy zbawieni. Dotknięcie łaski dociera do nas poprzez człowieczeństwo Chrystusa. Dlatego tak ważne były lata, które przeżył w Nazarecie. Życie w pełni ludzkie, podobne do naszego, praca w warsztacie Józefa i modlitwa w synagogach swojego ludu. To człowieczeństwo, przeżywane przez trzydzieści lat jak nasze, zostało namaszczone przez Boga i wybrane, aby stać się narzędziem naszego wyzwolenia. Dlatego, gdy przyjmujemy Eucharystię, gdy Jezus dotyka nas swoim ciałem, swoją krwią, swoją duszą i swoim bóstwem, coś w nas się dokonuje. Pierwszą rzeczą, jaką On czyni, jest ewangelizowanie nas. Zostaje posłany ze słowem, które jest dobrą nowiną dla ubogich, dla anawim, ubogich Boga. W czasach proroka Izajasza byli to ocaleni z niewoli babilońskiej. Dziś jesteśmy to my, którzy idziemy przez tę dolinę łez, szukając szczęścia, którego świat nie potrafi nam dać. Jezus ogłasza, że szczęście istnieje. To jest dobra nowina. Lecz aby doprowadzić nas do tego szczęścia, musi nas wyzwolić z niewoli. W Starym Testamencie niewolą była Babilonia, dziś jest nią grzech. Jesteśmy więźniami własnych kajdan, związani kłamstwami diabła i złudzeniami tego świata. Moc zła polega na utrzymywaniu nas w ślepocie, sprawiając, że wierzymy, iż bożki tego świata mogą dać nam szczęście. Lecz one tylko nas zubażają i uciskają. Dlatego potrzebujemy światła, które pochodzi od Chrystusa, słowa, które pochodzi od Chrystusa. Gdy to światło nas dosięga, dokonuje się prawdziwa Ewangelia. M Y, którzy jesteśmy złamani i zranieni przez naszą historię grzechu, otrzymujemy prawdziwą wolność. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, z niewoli grzechu, z kłamstwa diabła i z fałszywego szczęścia, które przyjęliśmy. Oto dobra nowina, przyszedł Zbawiciel.
Bóg stał się człowiekiem, aby przez swoje boskie człowieczeństwo dotknąć nas, uzdrowić i wyzwolić. Niech Bóg cię błogosławi.